Witam, zapraszam do kolejnej sesji Zagrajmy w Morrowind. Tym razem zajmę się dalszą częścią questu związanego z tym oto gościem. Dzięki temu, że Mankiety powiedział, że trzeba udać się do księgarni i zdobyć informacje na temat przyjaznego, czy tam przyjemnego dla niego prezentu. Więc włączę bieganie i teraz pójdziemy poszukać biblioteki. Może uda się dosyć szybko znaleźć, to wrócimy do Kajusa i odbierzemy nagrodę. Tylko może zobaczmy, co to jest, co jest w tych urnach. Ryż bierzemy. Aha. No dobra, to płacimy cztery sztuki złota za grzebanie w śmieciach. <laughs> Jak zwykle. No dobra, zobaczmy mapkę, czy już mamy zaznaczoną księgarnię. Szynk to nie bardzo. No niestety, chyba jeszcze księgarni nie, znaleź-, nie znaleźliśmy w Waldron. Trzeba będzie trochę jeszcze pochodzić. Tak. No to szukamy dalej. Może będzie w tym głównym budynku Waldrun. Najpierw musimy wejść na schody, bo kolejny quest. Okej. Co to jest? Księgarnia. O, doskonale. No to wchodzimy. I, py i pytamy się, co gościu lubi czytać. Do dobranocki. Dobra, gdzie jest księgarz? O, jesteś. Okej. Hasul Zań Subani, co lubi? Tak, kupiec popielny to bibliofil, <laughs> prawie jak nekrofil, uwielbia poezję. Mam tu, zdaje się, kilka ciekawych tomów. Słowa wiatru, hymny popielnych ziem, pięć dalekich gwiazd. Okej, no to weźmy coś najtańszego. Zobaczmy słowa wiatru. Okej, szukamy. O, hymny popielnych ziem trzydzieści pięć. A coś tańszego? Aha, raczej nie. O, jest coś. pięć dalekich gwiazd, dwadzieścia pięć sztuk złota. No to bierzemy. Sprzed... Kup nam... Sprzedaj nam za dwadzieścia. A, wredny jesteś. To chociaż... To znaczy nie za dwadzieścia, tylko za dwadzieścia dwa. Doskonale. Teraz może sprzedamy parę rzeczy. Coś, może na przykład te popielne posążki. A, nie kupujesz niestety. No trudno. Może kosztowny pierścień. Też nie. Co tam możemy w sumie jeszcze sprzedać u niego? Kazania Sarioniego. To możemy sprzedać. Niepotrzebnie kupiłem wtedy.
No, dawaj za dwadzieścia pięć chociaż. Doskonale. Coś tam jeszcze do sprzedaży mamy? No chyba nic. No tak, no to już możemy wrócić do szynku Atskar i wręczyć mu prezent. No przesuń się, strażniku, okej. Niestety znowu na początku lagi. Ale może z czasem to przejdzie, zobaczymy zresztą. Okej, gdzie to był ten gościu? Pod szczurem to nie. A, a gdzie my jesteśmy? Aha, czyli jakoś w tą stronę. Tak. Jest, szyld, szyld, alt, scar. Wchodzimy. I idziemy i odbieramy informacje. Wow, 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 wow. Chyba <laughs> niepotrzebnie to kółeczko zrobiłem. To trzeba chyba jeszcze z drugiej, z drugiej klatki schodowej skorzystać.
I will listen, Outlander, but make it quick.
No już lagi przeszły, to jest dobrze.
I really don't have time for this, so make it quick.
Okej. Przemyślany podarunek. Jest! siedemdziesiąt osiem na sto. Czyli możemy już uzyskać informacje na temat popielnych i kultu nerewaryjskiego. No to bierzemy popielni. Za dużo nie da się na ten temat powiedzieć. Aha. Weź te notatki, zawierają podstawowe informacje. Okej. Ich obóz jest najważniejszy, tak? No dobrze. A teraz kim są, czym jest kult ner- nerewaryjski? Obiektem ich kultu jest wielki Han, popielny i Horator, Nerevar, księżyc i gwiazda. Aha. Wierzenia popielnych. Uliszaku, co to jest? Uliszaku to popielni, których domeną są położone w północno-wschodniej części Vvardenfell. Okej. Już trochę informacji mamy. To możemy w sumie wracać do Kajusa. To weźmy przeniesienie. I siup. O nie, kondycji brakuje. Mamy coś na kondycję? Zobaczymy. Albo jeszcze raz spróbujemy rzucić. Ile szansa? siedemdziesiąt cztery procent. Powinno się teraz udać. A, to się nazywa pech. Jeszcze raz. No jeszcze raz. No, w końcu zaskoczył maluch. Okej, to się udajemy teraz do Kajusa. Prześpimy się przy okazji u niego i zaczniemy robić kolejne zadania.
Chyba w Gildii Magów zaczniemy robić. Bo chyba jeszcze awansu nie, nie dostaliśmy, jak pamiętam. Tylko mamy już spełnione wymagania. Więc szybko wykonamy jakieś zadanie dla Gildii Magów i będziemy mieli już kolejny stopień wtajemniczenia w organizacji. Piękny poranek. To jest bardzo rzadkie podczas mojej sesji, jak zwykle pada dosyć mocno. Okej, dom Kajusa.
You seem like very good company.
Kajusie, mamy dla ciebie informacje. Dalej. Dziękuję za raport. Zatrzymaj jednak notatki Zainsubaniego na temat popielnych. Przydadzą ci się. Daję ci awans, teraz odszukaj obóz Uliszeką. Tam Zulusów takich popielnych. Dobra. Dalej. Cesarz i jego doradcy twierdzą, że sprawiasz wrażenie osoby spełniającej wymogi, jakie stawiają przepowiednie nerewaryjskie. Aha. Dlatego wyciągnięto cię na rozkaz cesarza z więzienia i wysłano do mnie. Uuu, to teraz wszystko się wyjaśnia, ludzie. No, teraz już wiemy, po co gramy. Proszę, oto rozszyfrowana kopia zaszyfrowanego <laughs> pakietu. Okej. Fajnie to powiedział. Który przekazano mi za twoim pośrednictwem. Przeczytaj ją później. Najprawdopodobniej wszystko ci wyjaśni. No dobra. Jak się zorientowałeś z zaszyfrowanej wiadomości, cesarz i jego doradcy twierdzą, że sprawiasz wrażenie osoby spełniającej wymogi przepowiedni. Jej. Czy naprawdę spełniasz jej wymogi? Czy naprawdę jesteś przepowiadanym Neverajczykiem? Do zobaczenia w następnym odcinku. Nie, żartuję. <laughs> Dobra, w pierwszej chwili myślałem, że twoim zadaniem jest skutecznie podszycie się pod niego. Teraz nie wiem, co myśleć. Jednak jestem pewien, że to nie jest jakiś prymitywny przesąd. Więc potraktujemy to poważnie. Okej. Co dalej? I dostaliśmy dwieście sztuk złota. Fajnie. Tak, Zainsubani mówi, że Sul Mutul i Nibani Maesa prowadzą kult nerewaryjski. Aby się z nimi spotkać, musisz odnaleźć obóz Uliszaku. Wysyłam cię więc na rozmowę z nimi. Opowiedz im swoją historię. <laughs> Tak, miałem piękny sen. Mhm, dobra. Spraw, by poddali cię próbom, o których mówią przepowiednie. Oj, te próby były dosyć ostre. Przydadzą się mikstury chyba oddychania pod wodą, jak dobrze pamiętam. Więc musimy trochę jeszcze zarobić w Gildii Magów, żeby to zrobić. Okej, to dalej czytamy. Jako osoby kultywujące kult, powinni być w stanie ocenić, czy spełniasz wymogi przepowiedni. Gdy z nimi porozmawiasz, zamelduj się u mnie. Okej, no to się zameldujemy u niego. I mamy też zapasy z Fortu Księżycowego odebrać. Doskonale.
To zrobimy to później, na razie zrobimy zadanie dla Gildii Magów. To do wyzdrowienia. A, w twoim śnie wysoka postać w złotej masce zwróciła się do ciebie. Lordzie Nerevarze, Indoril. Haj, Dania. Okej. Dawno zapomniana, powstanie na nowo. Okej, to jakieś śmiecie, to... Jak ktoś chce, to zapauzuje, przeczyta sobie. To jeszcze musimy trochę wyspać się, bo całej many nie odzyskaliśmy. Okej. To teraz pójdziemy trochę posprzedawać rzeczy. I zobaczymy, na czym polegało to zadanie z Gildii Magów. Misję. Ale z Vario to nie. A, chyba jeszcze raz się popytamy. A, już sobie przypomniałem. Skończyły się zadania w Balmorze, więc... Teraz będziemy wykonywać w Sadrith y, Moa, czy tam nie, Waldrun zadania.